Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z tej strony ubersreik i kanał od gracza dla graczy. Dawno nas nie było, ale teraz wracamy z przytupem i bardzo konkretnym materiałem. Będzie o dziesiątkach, tak jak widzicie Goliata tutaj w tle, czyli dziesiątkowy krążownik brytyjski tej z linii ciężkiej, ale też porozmawiamy sobie o bitwach klanowych sezonu 13, które wystartowały w ostatnią środę i już są, już trwają, już możemy grać ci, co są w klanach i na pewno chcieliby pozdobywać troszkę surowców. Nie będę rozmawiał sam, bo właśnie po to, aby konstruktywnie porozmawiać, przeanalizować to, co dostaliśmy właśnie w tym sezonie bitew klanowych, zaprosiłem gościa. Moi drodzy, jest to Michał, a dokładnie Grubaspower, szef klanu BSW. Moi drodzy, przywitajcie go serdecznie, komentujcie materiał, no i oczywiście zważcie też na to, że jest to taka luźna pogadanka, ale zarazem miejmy nadzieję dla tych, którzy chcieliby się czegoś dowiedzieć o bitwach klanowych tego sezonu, coś wniesie i przede wszystkim zachęci Was do oglądania i do grania w World of Warships bitew klanowych. Moi drodzy, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego materiału, link u góry, a ja zapraszam Was już na rozmowę z Grubasikiem. No dobra, odpływamy. Cześć, witam.
Witam, witam wszystkich.
No dobra, zacznijmy na przypomnienie tego, co mamy na stronie, czyli rozpoczyna się sezon już niebawem. Być może materiał pojawi się środa, czwartek, więc mówię dlatego już niebawem. No i oczywiście o nagrodach nie będziemy wspominali, o samych zasadach tak w skrócie. 7 na 7 i gramy jedną lotnią i pancernikiem albo dwoma pancernikami. Tu już można by było rozwijać rozmowę, prawda?
Tutaj już faktycznie no, dwa babeczki dają dużą przewagę, jeśli chodzi o Crossfire, ale jednak przewaga lotni, która ci udziela możliwość i spota wczesnego, i możliwość dobicia okrętu, który zniknął dopiero co, no raczej dwa bebeki będą bardzo trudne do gry. Wiele klanów udowodniło, że tak się da, ale no jest to dosyć konkretna poprzeczka. No, lotnia jednak jest dużo łatwiejsza do grania.
No i przede wszystkim spot, tak? Nie oszukujmy się, no wtedy niszczyciel jest troszkę odciążony i możemy sobie pozwolić, prawda, na grę troszkę w innym kierunku, czyli na męczeniu przeciwnika. 7 na 7, czyli format nam się nie zmienia i teraz mamy okręty 10 poziomu. Ale najważniejsze jest to, bo o tym możemy sobie porozmawiać, zostały zapowiedziane nam ograniczenia, czyli to, że będzie lotniskowiec, to ok, ale przejdźmy do tych, że zasadami sezonu będą zmiany, co najważniejsze, w ograniczeniu co do liczby okrętów, czyli mogą pojawić się tak zwane bany. O tym porozmawiamy oczywiście za chwilę, bo jeżeli graliście bitwy klanowe poprzedniego sezonu na tierach 9, to raczej wiecie, o co chodzi. Przejdźmy do tego, o czym zaczęliśmy rozmawiać. Powiedzieliśmy, że zasady gry z lotnią czy z dwoma pancernikami mają swoje plusy i minusy.
Czy uważasz, że ogólnie granie na dwa pancerniki będzie negowane, czy jednak gdzieś może jednak jakaś kombinacja znaleźć się?
Może się znaleźć dobra kombinacja i to jest właśnie to, o czym wspomniałeś, o banach okrętów. W momencie, w którym niektóre okręty zostaną zbanowane i będzie meta się zmieniała, dwa pancerniki będą miały może większą szansę bytu niż to, co było w poprzednich sezonach z lotniami. Będzie trzeba kombinować wtedy. No, na ten moment mamy pewien setup okrętów, które się wręcz powtarza i będzie się powtarzał przez pierwsze 2 tygodnie. Czyli mamy i Petropawłoska, i Stalingrada, Wenecję, Goliata, Ohio i Halanda. No, takie standardowe okręty, które na pewno spotkamy w pierwszych bitwach sezonu klanówek. Czy będą bany? Na pewno. Na pewno któryś z tych okrętów zostanie albo ograniczony, albo zbanowany. I to może właśnie zmienić metę, może to też zmienić setupy i gameplay, bo w tym momencie okręty się dzielą dwójkami. Praktycznie zawsze. Nie, jeśli jesteś samotny, jesteś łatwym celem dla lotni. Jak to się rozwinie? No zobaczymy. No, te bany jednak dają mały cień szansy na lepszy sezon klanówek niż był. Dużo graczy też z tego, co słyszałem, odeszło nawet z gry, przez to, że ten sezon klanówek był tak nudny. Było ciągle to samo. Okręty się powtarzały i powtarzały. No nic się nie dało zrobić.
Mieliśmy ostatnio sezon grania na dziewiątkach, gdzie w sumie Wargaming pierwszy raz testował system blokowania okrętów. Czy, nie wiem, twoim okiem jest to takie, czy ten test na dziewiątkach wypadł pozytywnie?
Jeśli chodzi o bany okrętów, niesamowicie pozytywnie. Jest to możliwość wreszcie zmiany mety w środku tak naprawdę jej trwania. No to jest coś, co urozmaica tą grę i ten cały tryb.
No dobra, to teraz zabawmy się w taką opcję, powiedzmy, twoim okiem gracza, który już nie jeden, jak to się mówi, nie jedną klanówkę zagrał. Kogo byś typował z każdej klasy na taką, powiedzmy, nie wiem, 2-3 okręty, wiadomo, niszczycieli, krążowników będzie sporo, z każdej klasy. Jakie na przykład dwa lotniskowce zobaczymy w mecie na starcie?
Dobre pytanie, bo lotnie możemy zobaczyć praktycznie każdą oprócz Audaciousa.
<laughs> Czemu skreślasz Brytyjczyka? <laughs>
No jest o wiele mniejszy impact ma na rozgrywkę niż załóżmy Roosevelt czy Midway. Na pewno będzie Roosevelt się powtarzał na 100%. Natomiast jeśli chodzi o resztę, to i Hakuryu, i Midway no, są okrętami, które jak dobry gracz ogarnia, to zawsze będą występowały i zawsze będą no, nieźle utrudniały rozgrywkę.
Richthofen z poprzednich sezonów?
Też będzie na pewno grany. Też będzie na pewno grany, mimo że dostał nerfy, dalej jest mocny, dalej jest mocny w dobrych rękach. Na razie i Richthofen, i Roosevelt Raczej będą deklasować, jeśli chodzi o ilość bitew zagranych w klanówkach jako lotnie, ale moim zdaniem nie będą banowane żadne lotniskowce w tym sezonie klanówek. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Mhm. Rozumiem, dobra. Pancerniczki?
Ohio na 100%, szybki hill, raczej może Montana. Dalej nie wiem. To są okręty, które są dobre na tą lotnię.
No dobra, dobra. Nie będę cię dalej męczył, bo to też łatwo się przestrzelić, bo wiadomo, czasami nawet Thunderer będzie tutaj dobry.
No. Po nerfach może? Zobaczymy.
Dobra. Krążowniki. Nie wiem, lekkie, ciężkie, powiedzmy tam ze 3-4. <laughs> Bo łącznie.
No na pewno, no Wenecja, Petropawłosk i załóżmy Goliath czy Stalin. No, to okręty na pewno będą grały. Będą nerfy, może zobaczymy, nie wiem, jakieś kombinacje z dymem jakiegoś Worcestera czy Austina, ale na razie nie liczyłbym na to.
No oj, z Austinem to wyjechałeś tak grubo, bo to bardzo świeży okręt.
Może znajdzie miejsce, ale raczej będzie omijany na ten sezon. Chociaż chciałbym, żeby był grany, bo lubię ten okręt.
Ja. No i niszczyciele, no tutaj jest też szerokie pole do popisu.
No raczej na lotnie nie ma. Tylko i wyłącznie Halland, Daring, może Gearing. Smaland raczej nie będzie grany, bo główna zaleta Smalanda to jest radar, a jak masz lotnię, to masz spota, więc no też są dwie różne rzeczy, które się mijają.
No tak, zakładamy, że przeważnie będziemy mieli lotniskowiec, więc lepiej zakładać, że się go ma, niż się go nie ma, prawda? W przeciwnej drużynie, więc w tym momencie dobrze powiedziałeś.
No.
Dobra, powiedzieliśmy sobie, jakie podstawowe okręty mniej więcej według tutaj nas będą grane. Ja jeszcze tutaj dodałbym na przykład zawsze wszędzie używalnego demona, na przykład z krążowników, no i wszędzie grane też Yamato, które też przy dobrej kombinacji według mnie też będzie grywalne, no bo nie oszukujmy, każdy lubi strzelić dobrze z Yamato, a demon też potrafi swoje zrobić. Patrząc teraz na to, co będzie się działo w tym sezonie klanówkowym, możemy sobie porozmawiać o tym, co będzie na starcie blokowane. Jakie zostaną nałożone blokady, tego nie możemy powiedzieć, ani raczej nie wiemy, no bo nie oszukujmy się, to tylko Wargaming będzie sobie na swój sposób tam wnioskował, ale na przykład tak jak po ostatnim było, dwa okręty zostały zablokowane całkowicie, kilka było ograniczonych, chyba też dwa. Co będzie teraz zbanowane według Ciebie po 2 tygodniach?
Może być zbanowany Halland, bo ta deska będzie grała wszędzie i zawsze. No i nie oszukujmy się, na pewno będzie ograniczenie Petropawłoska, o ile nie ban. To samo się liczy, to samo się dotyczy też Stalingrada, bo mamy przykład pierwszego sezonu klanówek, w którym teamy składały się z 5 Stalingradów i Pancka. I mamy następny sezon klanówek, który kontrował to i mieliśmy 3 Wenecje i 3 Staliny. Żeby kontrować te Staliny, no to dali Wenecję. Teraz weszedł Petropawłosk i były grane Goliaty. Bany mogą to zmienić, ale no zobaczymy.
W tym wszystkim zapomnieliśmy o francuskim dziesiątkowym, a raczej dwóch francuskich dziesiątkowych niszczycielach. Czy według Ciebie one znajdą miejsce? Bo w dziewiątkowym, na klanówkach, na dziewiątym tierze przez pewien czas Francuzi rządzili, ale do pewnego czasu, nie oszukujmy się.
No, tylko lotnia jednak daje im bardzo dużo, zabiera im dużo możliwości. Na pewno Kleber nie pojawi się. Marceau raczej też nie, chociaż jest to okręt, który teoretycznie AA się może obronić, ale lotnia i tak czy tak go zmasakruje. To nie jest okręt typowo defensive AA. Może po banach pojawią się różne takie okręty, ale no nie wróżyłbym nic dla nich dobrego.
No, tak przyznaję, troszkę chciałem Cię złapać za słowo, czy pamiętałeś, że mamy lotniskowce? <laughs>
Tak.
No ale dobra, pamiętałeś, że mamy lotniskowce. No dobra. To teraz porozmawiajmy sobie o tym, jakie mapy dostaliśmy, bo przyznaję, ja sam troszeczkę się zaskoczyłem, bo mapy są w tym sezonie bardzo interesujące. Kilka map powraca, kilka map zostało utrzymanych, ale najważniejsze są te mapy, które pojawiają się chyba od dłuższego <laughs> czasu, bo nie oszukujmy się, są takie. I wymieniając po kolei ze strony, no to mamy Lodowe Wyspy. Dosyć znana, popularna mapa na dziesiątkach. Tutaj jakieś propozycje do grania to chyba coś możesz zaproponować, czy standardowe taktyki?
Raczej każdy będzie wiedział co i jak. Po pierwszych tak naprawdę grach na klanówkach będzie wiedział, że będzie taki i taki setup zawsze. Rzadko kiedy coś się wychyli i to będą głównie błędy przeciwników, ale to na tej mapie zawsze standard będzie raczej.
No, dokładnie. I mapa pierwsza kontrowersyjna o nazwie sezonu, czyli Łzy Pustyni. Jedni ją kochają, inni ją nienawidzą, bo tutaj wchodzą standardowe taktyki, ale jak ktoś zagra, że tak powiem, awangardowo, no to tutaj też potrafi czasami wychodzić. No nie przyznasz, że tak nie jest.
Tak, oczywiście. Ta mapa jest wyjątkowo wredna, jeśli chodzi o graczy, bo na tej mapie można dużo rzeczy zaskoczyć przeciwnika kompletnie. On nie będzie kompletnie zdezorientowany.
Tylko tutaj ta mapa się pojawiała w momencie, w którym lotni jeszcze na klanówkach nie było. To dawało element zaskoczenia. W tym momencie mamy lotnię, nie ma elementu zaskoczenia. No, mam cichą nadzieję, że ta mapa będzie taka, jaka była, czyli mało przewidywalna, wszystko może się zdarzyć. A lotnia może zmienić, że jednak będzie cały czas taki sam gameplay niestety.
No tak, tutaj rajdy z lewej flanki od, prawda, B2 i od dolnej flanki też tutaj robiły swoją robotę.
Przynajmniej do banów. Było, tak.
No i mamy chyba najbardziej jak na razie kontrowersyjną mapę, która pojawia nam się, czyli sąsiedzi.
Tak, ta mapa jest, no zaskoczyła mnie niesamowicie. Mapa tych rozmiarów na 10. tierze z lotnią.
Tak, wejdę Ci w słowo dla graczy, którzy nie wiedzą, o co chodzi.
No.
Sąsiedzi to jest mapa poziomów 6-8, a my będziemy grali tutaj okrętami 10 poziomu, czyli teoretycznie i startowo, jeżeli puścimy lotniskowiec prosto na przeciwnika, no to będziemy mieli od razu na starcie bicie pancernikiem.
Tak. I będzie właśnie szybkie akcje, jeśli chodzi o łatanie od razu przeciwnika na burty, jak się będzie rozpływał. I raczej będą to samo będzie grane, czyli Stalingrady, Petropawłowski na zasięg, żeby jak najwięcej ustrzelić tych obrażeń na samym początku gry. I to mnie przeraziło na tej mapie, bo na starcie praktycznie nie będziesz mógł nic zrobić. To będzie ciekawe, na pewno będzie ciekawe i będzie wkurzające niemiłosiernie.
Dodajmy, że wcześniej mówiliśmy o dwóch mapach stricte 10 tieru. Tutaj mamy przeskok naprawdę na tiery szóste, no bo ta mapa jest taka przystosowana na te, mniej więcej na te tiery pod względem zasięgu i odległości, które mogą przebyć okręty, prawda, i odległości strzału, bo to też trzeba brać pod uwagę. Więc to jest chyba jeden z ciekawszych jak na razie strzałów wargamingu w tych klanówkach. Dalej mamy Drogę Wojownika. Mapa typowo dziesiątkowa, która już była, ale chyba która jest zawsze ciekawa. Powiem Ci, że ja do niej zawsze z sentymentem wracam.
No tak, to mapa zawsze się powtarza i zawsze się przyjemnie nie gra.
Ziemia ognista. No to jest mapa chyba ósemkowa, z tego co pamiętam. Chociaż nie, dziesiątki się trafiają na niej, ale ona jest stricte krótsza z tego co pamiętam.
Tak, jest krótsza i różnie się na niej grało. Zwykle się oblegało tego kapa spornego. Co pokaże ten sezon, zobaczymy.
I na sam koniec Crash Zone Alpha, to mapa, nie, przepraszam, jeszcze nie na sam koniec, jeszcze jedna przed nami, Crash Zone Alpha, mapa dziesiątkowa, powtórka z poziomu 9 i na sam koniec porozmawiamy sobie o przystani, czy tam popularnie zwanym Heaven.
To jest też krótsza mapa, więc troszeczkę też Wargaming zaskakuje.
Tak, i to jest mapa, na której lotnia też będzie grała główne skrzypce, bo mamy większość terenu na środku mapy, centrum mapy, mamy wysepkowane. Nas się prosi, żeby, nie wiem, taki demon czy coś się przylepiło. A z zewnątrz mamy dużo otwartego terenu. Przylepimy się do górki, lotnia będzie nas gnębiła. Będziemy na otwartym, będzie nas lotnia gnębiła, no.
A jeżeli będziemy na otwartym i będziemy pancernikiem, jeżeli będzie niszczyciel w przeciwnej drużynie, to wiadomo, kto będzie nas gnębił. Wszyscy.
Jest. No i no zobaczymy, to jest taka mapa bardzo kontrowersyjna była w sezonie z lotnią. Teraz też będzie na pewno kontrowersyjna. Mapa jak mapa.
Nie oszukując się, troszeczkę Wargaming zaskoczył. Chyba najbardziej zaskoczyli nas sąsiadami, no bo teraz wracając jeszcze do całego podsumowania tych mapek, które dostaliśmy i też nie oszukując się, jest sporo krótszych map. Na dziesiątkach będzie to odgrywało kluczową rolę, a przeważnie z lotniskiem, no bo jeżeli ktoś będzie grał na dwa pancerniki, no niestety będzie musiał polegać na niszczycielach. Ale przy lotniskowcu ta szybkość działania będzie o wiele, reakcja działania będzie o wiele szybsza, o, żeby powiedzieć poprawnie.
Tak, będzie bardzo szybka tak naprawdę wymiana ognia. Na starcie gry od razu będą impact salwy, które trzeba będzie dodżować, na które trzeba będzie zawsze uważać. Dlatego przez to, że właśnie są nie dość mniejsze mapy, to i tak czy tak WG bardziej skłania graczy do grania właśnie lotnią, a nie na dwa bebeki.
No nie oszukujmy się, no po to są też lotniskowce w grze, więc żeby nimi grać, no. A bitwy klanowe mają być podsumowaniem wszystkich poziomów, tierów i klas. Znaczy w sumie tierów to akurat ja tutaj przesadziłem, bo tu gramy albo na dziesiątkach, w poprzednim sezonie graliśmy na tierach 9. No dobrze, co jeszcze byś tam na koniec dodał? Jakieś, nie wiem, 2-3 rady, tak od gracza, który ograł się w bitwach klanowych, w różnych klanach, na różnych, ale przeważnie wyższych poziomach, prawda? Może nawet początkującym. Co byś doradził?
Na pewno trzymać się w parach, jak jest lotnia. <laughs> To jest jednak najgorsza rzecz i najbardziej skuteczna na lotnię. No i co? Reszta to umiejętności. Focus fire i do boju.
O, dobrze powiedziałeś, focus fire, to jest ważne.
Tak jest.
Komunikacja, Discord, prawda? Spokój, cisza i pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie gra.
To jest podstawa.
Cieszmy się, moi drodzy, nadchodzącymi bitwami klanowymi. Moim dzisiaj gościem był Grubaspower, klan BSW. Moi drodzy, być może jakieś nagrania z klanóweczek pojawią się niebawem na kanale, a ja Wam dziękuję dzisiaj za wysłuchanie tej pogadanki o klanówkach. Mam nadzieję, że się podobała. Trzymajcie się ciepło. Dzięki, Grubasek, za rozmowę.
Dzięki, ja też. Cześć.
Trzymajcie się, no i pamiętajcie, fajne materiały tylko u mnie. Pozdrawiam, ubersreik z kanału Od Gracza dla Graczy. Hej!